Cześć! Matura za chwilę. Jeśli zastanawiacie się, czy jeszcze coś możecie zrobić, czy przypadkiem o czymś nie zapomnieliście, to zapraszam na garść ostatnich porad, takich tuż przed maturą, które realnie mogą uratować punkty. Witam bardzo serdecznie na kanale. Po pierwsze, wyśpijcie się. Powtarzam tę radę do znudzenia od wielu lat. Jeżeli miałbym wskazać jedną rzecz, która jest naprawdę bardzo łatwa do wykonania, a jednocześnie może Ci naprawdę dołożyć kilka punktów, bądź sprawić, że te kilka punktów stracisz, to zdecydowanie wskazałbym sen. Okej, załóżmy, że zarwiecie noc, że spędzicie jeszcze te ostatnie godziny na przygotowanie, na powtarzanie sobie tego i tamtego, a rano strzelicie sobie wielką, mocną kawę, albo nawet dwie i jakoś to będzie. W sumie niby tak, ale ten brak wyspania, ten brak wypoczęcia może później okazać się kluczowy, szczególnie w zadaniach ze słuchania. Tu nie będzie czasu na zastanowienie się, tu może nie być czasu na zebranie myśli, które zebrać może być naprawdę ciężko po 2 godzinach snu, czy tam 3. Jeśli tylko możecie, naprawdę, wyśpijcie się. To właśnie sen, wypoczynek może Wam realnie załatwić tych kilka punktów, a nie powtarzanie do 4 nad ranem. Po drugie, pamiętajcie, że to naprawdę nie jest trudny egzamin, a Wy potrzebujecie raptem 15 punktów, żeby go zdać. 15 na 50. To na przykład same pierwsze 3 zadania, to jest samo słuchanie. 15 punktów, możecie zrobić słuchanie i mieć fajrant. Żartuję, nie róbcie tak. Nigdy nie możecie być pewni, czy na pewno wszystko poszło idealnie, ale można by tak zrobić. Sam mail na końcu to 12 punktów. Przypominam, że Wy potrzebujecie 15 i macie zdane. Naprawdę trzeba się postarać, żeby to oblać. Samo to, że tu jesteście, że oglądacie ten film, oznacza, że jednak trochę się przejmujecie. A skoro się przejmujecie, to pewnie coś tam jednak wiecie. Czyli zdacie, bo naprawdę, żeby zdać angielski, właściwie wystarczy wiedzieć coś. 15 punktów. Być może zresztą zaglądacie na ten kanał częściej niż tylko po ten odcinek, a to już oznacza, że wiecie nawet więcej. Także luz, na spokojnie. Po trzecie, pamiętajcie, że czasu jest naprawdę dużo. 2 godziny na raptem 12 zadań. I jako człowiek, który wiele razy siedział w komisji, najnudniejsza robota ever, zapewniam Was, że jeżeli ktoś zostaje do końca, to dlatego, że chce. I bardzo dobrze, jak chcecie się poczuć z tym lepiej, jak chcecie przejrzeć sobie wszystko 200 razy, to zostańcie. Niech Was zupełnie nie stresują te znudzone oczy komisji. Ale na pewno nie dlatego, że czasu było za mało. Także luz, na spokojnie. Po czwarte? Chyba czwarte. W zdaniach ze słuchania podkreślajcie słowa klucze. Na przykład jak macie zdanie Mark found employment in Egypt because he could draw very well, do podkreślenia idzie found, employment, draw i well. I od razu jest łatwiej, bo słuchając nie musicie czytać całego zdania, tylko skupiacie się na tych najważniejszych słowach. To bardzo przyspiesza ten proces myślowy. Bardzo go ułatwia. Zresztą podkreślajcie słowa klucze gdzie tylko się da, nie tylko na słuchaniu. Wolno Wam. Po piąte, pracę pisemną napiszcie najpierw po polsku.
W brudnopisie, ale najpierw po polsku. Tam macie te 4 punkty, do których trzeba się odnieść, do których trzeba napisać po dwa zdania. Zróbcie to najpierw po polsku w brudnopisie. Tylko w brudnopisie, żeby nie było. Tak naprawdę większość punktów straconych na pracy pisemnej na maturze podstawowej jest spowodowana tym, że ktoś pisze nie na temat, a nie dlatego, że aż tak strasznie nie zna angielskiego. Najpierw po polsku i później przetłumaczcie to prostymi zdaniami na angielski do czystopisu. I po szóste, powtórzcie sobie w ostatniej chwili czasowniki nieregularne, obejrzyjcie krótki film o tym, jak pisać maila, link w opisie i poprzeglądajcie słownictwo z tych 14 działów. Tak, tylko poprzeglądajcie. W końcu nie macie czasu. Zresztą choćbyście chcieli, to i tak wszystkiego nie zapamiętacie, nawet gdybyście ten czas mieli. Ale poprzeglądajcie sobie. Często to, co gdzieś tam w ostatniej chwili zobaczymy, nagle przydaje się w kluczowym momencie. Na pewno mieliście tak nieraz. Ewentualnie obejrzyjcie sobie jeszcze mój film o gramatyce na podstawę. On ma raptem 20 minut, a tam jest właściwie wszystko, co trzeba powtórzyć. Mówiłem już, żeby się wyspać? Zestaw przydatnych linków, wszystko ładnie poukładane po kolei znajdziecie w opisie tego odcinka. I luz, na spokojnie, będzie dobrze. To jest prosty egzamin. Powodzenia. A w komentarzach możecie pisać, jak wam poszło. Trzymam kciuki. Niech egzaminatorom zbledną miny z waszych wspaniałych wyników. I całemu CKE. Rock your English. Angielski jest prosty.
Ah, it's working.